Dzień dobry kochani. Dzisiaj nagram odcinek trochę w scenerii takiej przepięknej. Las, lato, spacer z moim psem. Obiecałem wam ostatnio, że nagram jakiś odcinek o pieniądzach, o wymianie pieniędzy, czym są pieniądze, jaka to jest energia, ale dostałem też informację od moich widzów, konkretnie od pani, która powiedziała mi to, napisała też do mnie, <clears throat> bo się skontaktowaliśmy, że zrobiłem filmik fajny o wakacjach, wakacje bez spiny, a nic nie powiedziałem, czy wróciłem z wakacji, czy moje wakacje były bez spiny, czy się udały i tak dalej. A więc wróciłem z wakacji, byliśmy z żoną i z psem w Czechach, w Małej Morawce. Tam odwiedziliśmy wszystkie fajne miejsca, czyli owczarnie, takie Wzgórze Dziad. Ale oczywiście moja żona zrobiła fotkę, no i zrobiła tą fotkę, jeżeli chodzi o hotel. Wyobrażała sobie, że ten hotel będzie całkiem inny, a jest całkiem inny, bo 10 lat temu był taki jak na fotce. No i była trochę zawiedziona, ale jak przyszło co do czego, później doszliśmy do wniosku, że super, fajnie, cieszę się bardzo, że ona sama powiedziała, kurde Tomek, zrobiłam fotkę, to znaczy, że mnie słucha, to znaczy, że <laughs> no, słucha, co do niej mówię. Dobra, nawiązując do tematu, także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Ten filmik, jeżeli chodzi o wakacje, miał bardzo dużą oglądalność. Tam jest około chyba 200 wejść na ten film, także dla mnie to jest super. No dobra, porozmawiajmy trochę o tych finansach, o pieniądzach, tak? Ja jestem też świeżym coachem, powiedziałem, że będę prowadził jakieś też odcinki o tym, jak otworzyć biznes, jak zacząć i tak dalej. No i teraz jest kwestia tego, że skończyłem już akredytację, skończyłem już moją szkołę, no i teraz muszę wejść w ten biznes, zaczynać na tym zarabiać, brać pieniądze za sesję, teraz ile wziąć, czy tyle, czy tyle, no trzeba się kierować tym, co mówi rynek. Ale konkretnie, jeżeli chodzi o pieniądze, to czym są pieniądze? To jest coś takiego, jakiś taki wymiar, czym wymieniamy się za dobra, nie? Czyli wymieniamy się za, nie wiem, za zegarek, oddajemy pieniądze za buty, za samochód, za paliwo, za jedzenie, za wszystko, co jest nam potrzebne, mniej lub bardziej. Ale bardzo często otaczamy się rzeczami, które naprawdę nie są nam niezbędne do życia, ale robimy to dlatego, żeby sprawić sobie przyjemność. No i super. Tylko z drugiej strony pamiętajcie, że te wszystkie rzeczy, którymi się otaczamy, tak naprawdę nas ograniczają, bo czym więcej rzeczy mamy, tym mniej tak naprawdę jesteśmy w stanie ruchów zrobić, dlatego że to wszystko gdzieś nas blokuje i trzyma, nie? Ale my naprawdę nie zastanawiamy się nad tym, że te pieniądze moglibyśmy wydać na siebie, czyli na nasze jedzenie, Zdrowe oczywiście, na aktywność sportową, dla zdrowia oczywiście, dla naszego organizmu, dla naszego ciała, na jakąś szkołę, żeby poprawić, nie wiem, swój start w życiu, albo tutaj, gdzie jesteśmy, żeby polepszyć, żeby zrobić coś jeszcze, coś więcej dla siebie. Każdy się tylko zastanawia, jaki zegarek zmienić, jak telefon zmienić, że samochód chce mieć nowszy, ale nie zastanawia się nad sobą. A uwierzcie mi, na końcu, jak już mamy ponad 60, czy tam około 70 lat, to siadamy w fotelu i żebyśmy mieli 20 samochodów, 5 willi, pieniądze na koncie i ktoś się zapyta, jaka największa wartość była w twoim życiu, to każdy odpowie rodzina, żona, mąż, dzieci, bo to jest największa wartość, czyli my jesteśmy największą wartością. I tak naprawdę, jeżeli teraz oglądacie ten film, to dajecie mi największą wartość, jaką macie, a ja jestem za to bardzo, bardzo wam wdzięczny, bo oddajecie swój czas. I zapamiętajcie jedno, wszystko możecie odrobić. Pieniądze możecie odrobić, telefony, zegarki, wszystko możecie odrobić, ale nigdy, nigdy nie odrobicie czasu. I teraz, tak jak wy spożytkujecie ten czas, czy wy go spożytkujecie na oglądaniu telewizji, czy wy go spożytkujecie na zabawie z dziećmi, czy wy go spożytkujecie na nauce dla siebie. I to moje samozainteresowanie. Dlaczego o tym mówię? Bo czas, który spędzamy ze sobą, czas, który pracuje dla nas, jest najważniejszym czasem, dlatego że wszystko dookoła wzrośnie. Będzie miało wszystko lepszy wymiar. Ten czas możemy spożytkować na różne sposoby, tak? Możemy właśnie tak jak ja teraz iść z psem na spacer i ktoś by powiedział, no dobra, no ale co ci da to, że ty spędzisz z psem, nie wiem, godzinę, tak? No da mi to to, że ja poddycham świeżym powietrzem, czyli zrobię coś dla siebie, pospaceruję w takim tempie, jak potrzebuję, czyli zrobię dalej coś dla siebie. <clears throat> Wyjdę z domu i przewietrzę głowę. Nawet mam czas na to, żeby nagrać filmik, czy przemyśleć pewne rzeczy, po prostu pobyć z sobą. To bardzo, bardzo procentuje. Nie zawsze musimy się przyklejać do tej drugiej połówki. Nie zawsze musimy być wiecznie razem i wszędzie za rękę. Czasami dajcie sobie trochę odpocząć od siebie. Dajcie sobie tą chwilę, tą dozę takiej samotności, czegoś takiego, co pozwoli wam porozmawiać ze sobą samym. To jest najważniejszy czas i ten czas jest nie do odrobienia. Ten czas nigdy nie wróci. Także pożytkujcie swój czas tak, żebyście mieli z tego profity, żeby to przyniosło wam jakąś korzyść.
Dodatkowo jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że mogę ten kanał prowadzić. Bardzo się cieszę, że możemy rozmawiać o tym. Chciałbym chyba zmienić trochę styl tego kanału, bo też się dowiedziałem, że muszę trochę więcej energii od siebie dawać, że nie mogę tak się skupiać na tym kontencie, tylko po prostu rozmawiać takim, jakim jestem. Bo ja jestem człowiekiem bardzo energetycznym. Ja mam prawie 50, ja biegam. Wczoraj przejechałem 60 km na rowerze. Naraz, ciach, ciach i przejechałem 60 km. Naprawdę pierwszy raz w życiu zrobiłem coś takiego. Jestem z siebie mega, mega dumny. I to jest właśnie dobrze spędzony czas, bo ja wiem, że zrobiłem, przekroczyłem granicę, wiem, że zrobiłem dla siebie coś sportowego. Dodatkowo wiem, że to zaowocuje później i to jest najważniejsza wartość dla mnie. To jest największa wartość, jaką ja mogę otrzymać z tego, żeby być ze sobą. Tak? I osoba samozainteresowana wcale nie musi być samolubem, wcale nie musi być chamska, wcale nie musi być grubiańska. Może być uśmiechnięta, może być fajna, może być po prostu przyjazna dla ludzi. Ja staram się taki być, naprawdę. Staram się być osobą, która inspiruje, osobą, która jest uśmiechnięta, osobą, która bardzo dużo daje od siebie, bo to jest dla mnie najważniejsze, bo my jesteśmy stadni. Ja też chcę żyć w społeczeństwie. To, że jestem osobą samozainteresowaną, to nie znaczy, że ja nie chcę mieć znajomych. Ja mam bardzo dużo znajomych. A moi znajomi nigdy nie pytają się mnie, Tomek, czy ty masz czas, tylko kiedy się spotkamy. Bo oni zawsze wiedzą, że ja mam czas. Oni wiedzą zawsze, że jeżeli do mnie zadzwonią i powiedzą, Tomek, przyjdę do ciebie, bo chcę pogadać, nie ma problemu, wpadaj. Chyba że mamy jakąś sesję, albo dzieje się coś, albo jestem w pracy, no to wtedy mówię, sorry, ale jestem w pracy, albo mam sesję, albo coś. Ale jeżeli jestem w domu, to odkładam inne rzeczy, dlatego że kontakt z człowiekiem jest najważniejszym momentem, bo ten człowiek poświęca dla was czas. I to jest największa wartość, ten czas, który on poświęca dla was. Także zastanówcie się nad tym, czy te pieniądze, które zarabiamy, czy chęć tego, jak dużo jest nam potrzeba tych pieniędzy, tak? Bo też mnie ktoś zapytał, no dobra Tomek, jesteś kierownikiem, czy tam menadżerem na tej logistyce, nie zarabiasz źle, tak? <clears throat> To czego ty chcesz? Po co ty robisz ten coaching? Po co w ogóle ci to wszystko, nie? Ano właśnie po to, że teraz rozumiem, że mogę się zająć czymś, co przyniesie mi wartość dodaną, co na koniec pokaże mi, że robię to, co kocham. Bo ja uwielbiam rozmawiać z ludźmi. Ja jeszcze nie wiedziałem, że będę chciał nagrywać filmy na YouTube'a czy coś takiego. No bo skąd miałem to wiedzieć? No dopiero teraz się dowiedziałem, że mogę to robić.
I robię to z wielką ciekawością. Jestem bardzo, bardzo zaciekawiony, jak to wszystko wyjdzie. Jestem bardzo zaciekawiony, jak dalej potoczą się losy tej mojej firmy. Czy ja ją w ogóle otworzę, czy ona będzie miała branie. Mam nadzieję, że będziecie to oglądali. Następne filmy, które będę nagrywał, będą w takim stylu typowo coachingowym. Także zapraszam Was serdecznie i dziękuję Wam za uwagę. <laughs> Co Wam chcę powiedzieć jeszcze? Pamiętajcie, traktujcie swoje ciało jak świątynię. I ostatnie, co Wam powiem. Nie namawiaj, daj świadectwo. Nie namawiajcie swoich bliskich na to, żeby zrobili tak czy inaczej. Nie namawiajcie ich na to, żeby byli lepszą wersją siebie. Pokażcie to swoimi czynami i swoim zachowaniem. Bądźcie sami lepszą wersją siebie. A uwierzcie mi, cała przestrzeń, cały świat dookoła zmieni się w mgnieniu oka. Jeżeli tylko zadbacie o siebie i pokażecie całemu światu, że to właśnie wy jesteście kreatorami swojego życia. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam, dziękuję uprzejmie i do zobaczenia w następnym odcinku.